Witam wszystkich hodowczyń i hodowców. Dzisiaj z pracy. Maluję szafę. To jest taka duża jedna. I druga taka mniejsza pod umywalkę. Coś takiego. Wszystkie te dziury będę filował. Szpachlą <clears throat> na drzewo, przepraszam. O, coś takiego. To też mam potem porobione. No. Tu nie muszę, bo to szuflada idzie, tak więc tylko to pomaluję, tylko to. O. I to jest potem pod umywalkę. O. Tu ta szuflada jest <clears throat> sporawa dosyć, dużo tam wejdzie w nią. No. No i co? O, tu łączenie jeszcze też zaciągnąłem tą szpachlą. Trzeba będzie jeszcze raz zaciągnąć. No i będzie dobrze. No. Tu drzwi pomalowałem ostatnim razem. No, też trzeba zrobić te listwy dookoła tych drzwi. Sufit pomalowałem też na biało. Tak więc no. Tu trzeba będzie porobić te szafy. O. No, ogólnie jest ok. No, ładna łazienka. I tu listwę przy ten dekoracyjną trzeba też dać. I tutaj będzie. No. I tak to było tyle. No. Dziękuję za subskrypcję, za oglądalność. Przybyło, dużo subskrypcji przybyło i oglądacie filmy, tak więc bardzo miło, motywująco. Dziękuję wszystkim. Będzie następny film z zakupów z Mineral Fish. O, to już ostatni, bo już więcej nie będę kupował, bo praktycznie nie mam co już kupować. Wszystko wykupiłem, tak więc już karmy później. No. Dziękuję raz jeszcze i do następnego. Pozdrawiam wszystkich hodowczyń i hodowców.